Moim zdaniem to, co wczoraj tutaj tak wybrzmiało i stało się lidem we wszystkich właściwie mediach, myślę, że to premier zrobił całkowicie świadomie, właśnie wykorzystując to miejsce i, i mówiąc to w tak ostry sposób, tak? Bo jakby nas nawet uprzedził, że słuchajcie, powiem coś, co was zaskoczy. Natomiast mnie się wydaje, że ci, którzy dość uważnie obserwują to, co się dzieje, jeśli chodzi o komunikaty od premiera, od rządu, to mogli się spodziewać właśnie dokładnie tego, tego typu oświadczenia. Musimy pamiętać, że jesteśmy w miesiąc przed wyborami prezydenckimi. Nie da się ukryć, że kwestia właśnie wsparcia dla polskiej gospodarki, tak zwanego patriotyzmu gospodarczego. Premier poszedł aż, tak powiem, do nacjonalizmu, co we mnie budzi jednak ogromny opór, bo uważam, że akurat w Polsce, myślę, mamy prawo do tego, żeby bardzo negatywnie na to reagować. Natomiast to, co w tej chwili jest przed nami, to jest kwestia, i zobaczymy, jak to będzie naprawdę wyglądało, na ile we współpracy z środowiskami gospodarczymi i innymi partnerami, tak, i N G O sami, partnerami społecznymi, czy chociażby związkami zawodowymi, cała ta kwestia wsparcia dla polskich przedsiębiorców zostanie zoperacjonalizowana, tak? Bo hasła to jest jedno, tak? Natomiast no, my mamy swoje doświadczenia i to, że z jednej strony walczymy w tej chwili, z, tak powiem, o deregulację, tak? Bo jest ileś rzeczy, które przede wszystkim uderzają w polski biznes, tak? Bo duże korporacje zagraniczne, one sobie świetnie radzą, więc my byśmy chcieli, żeby wreszcie stanowienie prawa, reguły obowiązujące na rynku, yy, przewidywalność, niewprowadzanie przepisów z soboty na niedzielę, to jest to, czego my oczekujemy. Więc jeżeli tak patrzymy na właśnie e, ułatwienia, patriotyzm gospodarczy, bo to jest to, co jest najbardziej niebezpieczne dla małych i średnich firm. Bo mówię, duże firmy, zwłaszcza duże korporacje, one sobie w tym bałaganie świetnie radzą. Więc zobaczymy, jak właśnie hasła przełożą się teraz na y, konkretne rozwiązania i y, dlatego ja patrzę z dużym dystansem na całą tą sprawę, bo uważam, że więcej w tym jest właśnie propagandy niż autentycznego działania. Natomiast jeżeli by się okazało, że rzeczywiście przestawiamy wajchę i nagle tutaj będziemy tylko nasze polskie, niezależnie od tego, jakie są efekty ekonomiczne tego, tego ćwiczenia, No to będziemy musieli bardzo się temu uważnie przyglądać, bo znowu, akurat gdzie jak gdzie, ale my w Polsce mamy swoje doświadczenia. Co to znaczy, jeżeli, tak powiem, państwowe, tak powiem, zaczyna mieć inne warunki działania, że nie jest oceniane wcale za wyniki, tylko właśnie za jakieś wyimaginowane wyższe cele, więc naprawdę będziemy bardzo, bardzo uważnie się temu przyglądać.